Sześcioletniego chłopca i jego rodziców, których pan jako prezydent miasta no, zmusił do eksmisji z lokalu komunalnego. Rozprawa eksmisyjna, jak widzę, odbywa się dwudziestego dziewiątego maja, więc podobnie jak przy Marszałkowskiej sześćdziesiąt sześć, może pan jeszcze wykazać się odrobiną przyzwoitości. Skoro dodawać pan nie umie i analizować mojego kontraktu podatkowego, to może chociaż odrobinę przyzwoitości pan znajdzie. Czy ujmie się pan za sześcioletnim chłopcem i jego rodziną?
Odpowiedź Rafała Trzaskowskiego.
Zadawał pan już to pytanie, ja odpowiedziałem, że ta decyzja została wstrzymana, nie było żadnej eksmisji, to jest znowu nieprawda i nie będzie eksmisji, dlatego że tej rodzinie zostało zaproponowane inne mieszkanie w tańszym budownictwie na najem, bo to jest dokładnie to, co ja robię.
Że nie.
Tak, dbam o mieszkania komunalne. Wie pan, dlaczego dbam o mieszkania komunalne? Bo właśnie byli różni ludzie, tacy cwaniacy się pojawiali, którzy próbowali wykupywać za tych ludzi, którzy mieszkali w tych mieszkaniach komunalnych, mieszkania z bonifikatą, żeby na to robi, na tym robić interes. Całe mafie tego typu funkcjonowały niestety i w Gdańsku, i w Warszawie, i w innych miastach. Ja doprowadziłem do tego, że już tego procederu nie ma. Doprowadziłem do tego, że powiększamy ten nasz zasób komunalny jak możemy. Remonty pustostanów, dwanaście tysięcy pustostanów. Czasami to są naprawdę bardzo poważne remonty. Dwa tysiące nowych mieszkań, które zostały wbudowanych i w tej chwili przyspieszamy. I właśnie o to chodzi. Mam zresztą ten dokument, w którym proponuję tej rodzinie mieszkanie w takim budynku, bardzo zresztą nowoczesnym, na tańszy wynajem, żeby rozwiązać ten konkretny problem. Bo jak ja słyszę o problemach, to po prostu je rozwiązuję. I mówi pan, że jest, jestem prezydentem Warszawy. No tak, no jestem prezydentem Warszawy i dlatego rozwiązuję problemy warszawianek i warszawiaków. I tak, o tym doświadczeniu warto mówić. A pan przeinacza fakty, mówi pan o czymś, co nigdy nie miało miejsca. I ja w przeciwieństwie do pana reaguję natychmiast, jak słyszę tego typu rzeczy i tego typu sygnały do mnie dochodzą.
Bardzo dziękujemy. Karol Nawrocki i riposta.
Tak pan reaguje, że miał pan w wyborach mniejszy wynik niż w wyborach samorządowych, więc chyba warszawiacy nie do końca to,
A jaki pan miał u siebie w Gdańsku?
Czas Karola Nawrockiego
więc chyba nie do końca, nie jestem prezydentem Gdańska, więc chyba Polacy, nie, warszawiacy niekoniecznie to doceniają. No, miał pan możliwość zachowania się w sposób przyzwoity i zadeklarować wszystkim Polakom, że ta rodzina z sześcioletnim chłopcem, tak jak mieszkańcy, wrócą do, na Marszałkowską sześćdziesiąt sześć, ale tego pan nie zrobił.
No i właśnie to zrobiłem. Właśnie to zrobiłem.
A o mieszkania komunalne dba pan, bo jest ich mało, tylko sześćdziesiąt rocznie pan buduje, a deweloperzy czternaście tysięcy i wpłacają na pana kampanię.
czas minął. Bardzo dziękuję. Teraz w obszarze polityki